Boże. Jednak AK to jest moc, tylko teraz znowu nie wiem, dlaczego zginąłem. Ponieważ byłem za ścianą. I nie powinno się tak stać. To jest bardzo dziwne. Zawsze mnie zabija ten koleś z tym PP. Nie podoba mi się to. Proszę bardzo, jaka akcyjka. Tylko znowu z niewyjaśnionych przyczyn zginąłem na końcu. Ha. Jest jeden kill dla nas. Moje ISU. O, kolosa tutaj mamy. Ładnie. AC100... Nie! Ktoś inny miał AC-130, a już brałem. No patrzcie. Co za pech cholerny. Nie, to Osprey mnie zabił, sorry. Ale już AC miałem, no to jest po prostu cheat. Ze mną tutaj nie pograją. Mam nadzieję, że nie jest to pułapka. O. A to może być pułapka. No, strzelec to spraya, świetnie. Zawsze o tym marzyłem po prostu. 23 do 11, nawet nie wiem, kiedy to wbiłem, chyba przy bronieniu tej paczuszki. No i tak zabiję, no zawsze. Przez wszystkie ściany to przelatuje. Tutaj chyba ściany są z plastiku, że nic nie działa. Było czterech, mogłem wszystkich zabić. No ale po co, nie?
Ja tylko podchodzę i to wszystko wyjaśniam. W końcu wylazł i asysta tylko, no. Headshot. No wiedziałem, że tylko się ruszę, to od razu zginę. Dobra, jest asysta. Znowu leci jakiś AC czy coś innego. AC lub inny badziew. Gdzie moja AK, no? No i co, nikogo? Zawsze tu pełno ludzi biega, a teraz pusto. A idźcie mi stąd z tym. Jakiś cheat cholerny. O, koleś mnie nie widział, świetnie. Ten też. Ten też. No niestety trzeci już mnie zauważył. Nie miałem tyle szczęścia. Dobra. Tu jest dobre miejsce na tych wchodzących. No cheat po prostu, cheat.
Oczywiście nie uważam tak, ale są po prostu emocje i <laughs> dlatego tak mówię. Wydaje mi się, że jeszcze nie udało się zhakować MW3. Więc na razie nie ma cheatów. Oczywiście on przeładowując to AK całe rozbiera, to dlatego trwa pół godziny. Okej, następny mecz wygrany. 4000 premii. 29 do 18, no już lepiej, 11 na plusie. Może jeszcze jeden meczyk i będzie akurat tak 35-40 minut odcinek. Więc myślę, że podzielę go na dwie części. Naprawdę dobrze gra mi się AK. Weźmy teraz, w następnym meczu będzie M4. O. Tak dla odmiany. Złote, tak jak obiecywałem. Naprawdę, podoba mi się ten tryb. Dużo killów można zrobić w jednym miejscu, bo często cała drużyna siedzi przy tych paczuszkach, tylko wchodzisz, parę naboi i już 4-5 killów. A jeszcze jak się uda złapać AC-130, czy Reapera, czy Ospreya, to już masakra się dzieje. Jeszcze na takich otwartych mapach. Także tam komentujcie, co byście chcieli może nowego zobaczyć, czy podobają wam się te filmiki z MW3, jak tam Borderlands, czy kontynuować, czy nie. I takie tam. Jak tam minęły wam święta, gdzie je spędzaliście, co się działo. Zachęcam również do subskrybowania i zobaczenia kanału mojego kumpla, z którym nagrywam Borderlands Jacuzzi. On długo już się znamy, jakieś 10-12 lat, a naprawdę ogarnia różne ze mną gierki. Tylko że no dopiero konto założył na YouTube, dlatego wcześniej z nim nie grałem.
No ja to zawsze mam takie super szczęście, że samochodzik mnie nagle zabija. No ale granaty to jest coś. Nie wiem, gdzie on tam się w tej mgle schował. Tutaj ktoś powinien wyjść. Tam. Javelina ktoś rzucił i... Dupa, nie ma killu. O, co my tu mamy? Patrzcie, patrzcie. AC-130. Błagam, mój, mój. Nie! Milimetry zabrakły, no. Cholera jasna. Może raz tym sterowałem w tej części. Miałem szansę, a tu dupa. Jakiś zjeb ze snajperą wyskoczył. Tutaj też za ścianą byłem, zginęłem, no. Jakie błędy są w tej grze, to jest już chore. Najbardziej mnie wnerwia właśnie to, że ktoś stoi za ścianą, ja już dawno mu ucieknę, a i tak ginę. No to raczej nie jest normalne. Co to? Jezus Maria, jak można być takim zjebem i napierdzielać z jakiegoś javelina czy innego śmiesznego główienka. Było tam 10, nagle wszyscy zniknęli. Uuu, podwójny kill. O tym właśnie mówiłem, granat w ciemno, a i tak zabija. Nie no, ale plecy muszą być, no jak? 90% zgonów jakie mam to albo jak już uciekam, jestem za ścianą, z niewyjaśnionych przyczyn ktoś mnie zabija, albo w plecy. Nic więcej. We mnie? Nie. Ale ciota. Haha. Uderzył w barierkę i zginął. No to trzeba mieć talent po prostu.
Headshot. Ale się zdenerwowałem o to AC-130. No już pół sekundy dłużej, no. Już praktycznie było moje. Mogłem już z tego strzelać. 30 killi bym narąbał, a tu co? Dupa. O, ładny kill. Szybka seria. Pyk, pyk i po gościu. Enemy care package incoming. Gdzie jest ten zrzut cholerny? O, już po drugiej stronie znowu się spóźniłem. Trzeba trochę pograć w ten tryb, bo czasami jest taka zadyma, że nic się nie da zrobić. Znowu plecy zrobili nam, no nie. Tutaj też, no. Z każdej strony nacierają. O, jest nowy punkt. Już pewnie tu ktoś czeka, no, już biegną. Znowu ten ostrany sniper. Ta. Granat z nieba spadł, nie wiadomo skąd. I czemu ma ktoś inny zginąć? Lepiej mnie zabić. Ta, dwóch tam kampiło, nie wierzę w to. Ale fuksik. Headshot, co oni tam kombinują? Próbują tutaj mistrza zabić, jak to? To jest niemożliwe przecież. Nikt im tego nie mówił przed grą, że zabicie mistrza jest niewykonalne. No wychodź, wychodź.
No, headshot, tak. Uff. Dużo z killi natrzaskałem. Z 5, 6. Tylko teraz broń trzeba znaleźć. O, MP7 może być. 17 do 13, no a było 11, 11, więc... Co to było, wy mi powiedzcie? No, oczywiście za kogiem, nie? Nie ma to jak ACOG. Nikt tej paczuszki nie podnosił, nie wiem czemu. O Jezu, już myślałem, że nikogo nie zabije. Helikopter mi ucieka. Tam żadnego kolesia nie widziałem. To są właśnie akcyjki, które lubię. Znienacka. Dobra, tu się powinniśmy spotkać. Nie? A to szkoda. Mam przyszykowane FMG na niego. Co się dzieje ciekawego po tej stronie mapy? Och, ta moja celność jest po prostu niezawodna. Rekompensata, teraz dwóch zabiłem. Może być, ja nie narzekam. Przypominam, że to jest live komentarz. Jakby ktoś jeszcze nie zauważył. Ohoho. Striker. O, już mamy 40 minut, co to będzie? Chyba mój najdłuższy filmik. O ile go nie podzielę. No Striker, no oczywiście. Klasa w sobie. Także lubię tę broń, ale nie na takie duże mapy, bez przesady. Znając życie, to już plecy dostajemy.
Już zginąłem, no znowu granacik. Okej, czas się kończy, końcówka meczu. Tyle razy zahaczyłem ich tym flashem, to powinienem tam całą drużynę wybić, a nie. Pff. No i na koniec zginąłem sobie pewnie w killcamie z rakiety. <laughs> Obejrzyjcie sobie na zakończenie, co tu się działo. Boom. I Leito padł. Prosto pod nogi. 23 do 18, więc jest na plusie. Nie ma tragedii. Także to był ostatni meczyk. Mam nadzieję, że wam się podobało. Piszcie, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, co tam się da i tak dalej. Żegnam was. Ho, ho, ho!